Cześć, siemaneczki, ziomeczki, witam was w pierwszym odcinku na tym kanale i to będzie vlog właśnie, idę sobie po kebaba i co? Będę wam pokazywał jakieś ciekawe momenty, a nie? I że idę sobie i będę coś gadał, więc jak coś, to widzimy się później. Jestem już, ziomeczki, mam eurobułę, tak zwanego najlepszego kebaba w fabryce kebabów. I co? Będziemy coś jeszcze robić, zajdę do domu, muszę zrobić miniaturkę, zmontować ten film i wrzucić go na kanał, więc on wbije pewnie gdzieś tak jakoś wieczorem. Ta maseczka mnie zdenerwuje. Więc o. I jak wam się film podoba, zostawcie łapkę w górę, subika, z dzwoneczkiem, zostawcie po sobie komentarz. Oraz jeżeli zostawicie tak piętnaście łapeczek w górę, nagramy następnego vloga. Mam plan zrobić daily vloga, ale to za tydzień na wtorek. A tak to w sobotę wlatuje na kanał e, film z Sądziakiem i naszą ekipą z Arena of Valor. I mamy też plan po tych całej, po tej całej, po tym całym koronawirusie e, nagrać taki vlog, e, taki vlog w czterech lub nawet więcej, jeżeli się ekipa większa powie, jeżeli ekipa się zrobi większa. A na razie nas jest tylko czterech. I, jestem ja, dwóch kolegów i koleżanka, ale na pewno damy radę. I co, zostawimy sobie na chwilę tutaj telefon. No i co? I to na tyle, jak na razie. Będziemy się widzieć później. Pewnie wam zrobię jeszcze, jeszcze jakieś scenki, więc do później.
I co? Ja już jestem w klatce i w sumie nie wiem, co dodać, więc to na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie, jeżeli nie ma potrzeby wyjść z tego domu, to po prostu nie wychodźcie i co? Widzimy się w następnym odcinka. Siema.